No niestety. Tak, on nie jest w takiej formie jak ta czwórka naszych pozostałych zawodników. To prawda, dostał bardzo wysoki bonus, jak na razie szóstkę to chyba najwyższy bonus do tej pory. No ale na razie jest ósmy, no ale to oznacza, że wystąpi.
ビブナンバー37、ステファン、ポーランド。
118 w kwalifikacjach tak zwanych, no bo nie musiał się kwalifikować. Dobra prędkość Huli. No i dobry skok. Ale widziałem lepsze już w wykonaniu Stefana Huli.
117メーター50。
No, oczywiście w drugiej serii wystąpi, ale troszeczkę, troszeczkę poniżej. No, można było pół metra bliżej niż w tej serii kwalifikacyjnej. No i na razie 11.
コトマテイ、ポーランド。
Przypominam, jeszcze nie ma 20 lat, dopiero w styczniu. Zaraz po zakończeniu turnieju czterech skoczni. Będzie miał 20 urodziny. Nie najlepiej, ale i nie najgorzej, więc tak można się było spodziewać lepszego wyniku po skoku Kota 122 metry w tej serii takiej kwalifikacyjnej. Teraz tylko 116. No, noty sędziowskie idealne, zdaje się tak. I jest tuż obok 0 metrów w tych kwalifikacjach. Jako treningowy oczywiście skok oddał. Zwycięzca z Wisły. W poprzednim tygodniu wygrał w Wiśle. Dobra prędkość. I chyba najdłuższy skok. Bardzo dobry, chyba najdłuższy skok konkursu. Tak mi się wydaje, że dalej niż... Nie, 1,5 metra bliżej niż Yumoto. No ale ten plusik, no zobaczymy, noty po 18,5, 18 chyba, tak. No myślę, że może prowadzić, ale nie, chyba nie jednak. Tak, druga. Najwyższy w naszym zespole, już 20-letni, no jeszcze większa prędkość. I też daleko, podobny skok, chyba jeszcze dalej niż Stoch.
Tak, 128 metrów, no ale minusik. No <laughs> więc <laughs> będzie chyba przegrywał ze Stochem. Chyba będzie przegrywał ze Stochem, ale zobaczymy za chwilę. Tak. Wciąż Yumoto, 128,5 metra przed Stochem i Kubackim. I Daiki Ito. To chyba około 130 metrów Daiki Ito. No ale ten upadek już nie ma żadnego znaczenia. Oczywiście tak, 131,5 mimo sporego minusu, to jednak oczywiście powinien prowadzić, tym bardziej, że i noty będą chyba bardzo wysokie, bo skok był no, doskonale wylądowany. Daiki Ito.
以上でファーストラウンドを終了いたします。ファイナルラウンド開始は
A więc dwaj Japończycy przed dwoma Polakami. No tak, oto pierwsza seria, oficjalne wyniki. No, walka o pierwsze miejsca w konkursie jeszcze nie zakończona. Różnice nie są wielkie. 2 punkty między Ito i Yumoto. Jest pełna 5. Ale dobry skok. Kubacki liderem, to nie ulega wątpliwości. Ponad 130 metrów. 131. No i 5,5 punktu zysku, a więc Dawid Kubacki obejmuje prowadzenie, ale to oczywiście nie koniec. Taka sama prędkość jak Kubackiego, ale bliżej. Chyba bliżej. Dobry skok, ale ciut, ciut bliżej, ale Polacy powinni być na pierwszych dwóch miejscach. Chociaż nie 31,5, no. Ale chyba Kubacki przed Stochem. Tak mi się wydaje. No więc Stoch czy Kubacki? Ale myślę, że Kubacki. Tak, Kubacki. W upadku Yumoto zmniejszyli sędziowie długość najazdu i to I to wygrał konkurs, to nie ulega wątpliwości. Nie ulega to najmniejszej wątpliwości. Zdecydowanie 128,5 metra, 8,9 dostał bonusu, no więc będzie 6 i ponad 6, musi wygrać konkurs. Kubacki będzie drugi, Stoch trzeci, ale poczekajmy, według moich obliczeń i to musi wygrać. No nie, niestety, bo dwa, skoro był najlepszy, to